Dzień dobry. Dziś zabieramy Was do wnętrza z naszego ostatniego projektu. Nasi klienci mieszkają w domu w stylu nowoczesnej stodoły. Dzięki temu mamy tutaj do czynienia z posadzką, która jest wykończona żywicą epoksydową. Jednocześnie bardzo wysoki sufit, który daje poczucie niezwykłej przestrzeni. I te dwie rzeczy mogłyby z góry narzucać styl loftowy, tak jednak nie jest. To jest chillout room, który został zaaranżowany w miejscu, w którym niegdyś znajdował się magazyn klientów, ponieważ zmienili swój model biznesowy i postanowili ten magazyn wyprowadzić na zewnątrz. Przyszli do nas z potrzebą zaaranżowania wnętrza jako miejsca do relaksu, ale jako że cały dom już był wykończony, wobec tego my stanęłyśmy przed dość potężnym wyzwaniem, jak ten eklektyczny dom odzwierciedlić w tym wnętrzu. Myślę, że to się udało. Zresztą zaraz zobaczycie efekty. I zacznijmy może od rzeczy takich właściwie podstawowych w tym wnętrzu, które miało mieć charakter nowoczesnego, takiego właściwie unowocześnionego baru brytyjskiego. Punktem wyjściowym była tapeta Colensa, która bywa wykorzystywana, ale ze względu na to, że jest bardzo kolorowa, raczej w pokojach dziecinnych. Natomiast klientom bardzo przypadła do gustu i nadała charakter całemu wnętrzu. Do tego postanowiłyśmy dodać lamperię drewnianą, za właściwie pokolorowaną można by nazwać, na kolor ciemnej oliwki. Wydaje nam się, że po prostu świetnie współgra z tapetą. Na ścianie zostały również wyeksponowane plakaty, bardzo graficzne, w kolorystyce także utrzymanej tapety, nieco wyróżniające się ze względu na użyte ewentualnie kolory czerwony, różowy, pomarańczowy czy żółty. Prawdopodobnie przedstawiają domki na Islandii, ale tutaj akurat ta grafika świetnie wygląda na tej ścianie. Meblem zajmującym najwięcej miejsca w pokoju jest skórzana kanapa w stylu Chesterfield, wykonana przez polską firmę Falcon. Do tego uznałyśmy, że by nadać temu wnętrzu dużo ciepła, zaprojektowałyśmy położenie dywanów, które są nieco przecierane, mają trochę orientalne wzory, ale też sprawiają, że wydobywane są poszczególne kolory innych produktów. Fotela w kolorze miodowym firmy Darbon, stolika przecieranego farbą turkusową. Do tego sporo oświetlenia, jest tutaj dużo Lamp. Większość z nich w kolorze czarnym, ale dzięki temu są tylko źródłem światła, bardzo ładnie wyglądają na tle pozostałych wykończeń ściennych. Świetne miejsce na zaaranżowanie kącika roślinnego. Dużo przestrzeni, wobec tego mogłyśmy użyć duże formy, tak jak choćby ta donica. Rośliny ułożone piętrowo. Myślę, że tutaj robią swoją robotę. Jak widzicie, nic tu nie jest przypadkowe. Te wszystkie dekoracje też współgrają z kolorami, które zostały użyte we wnętrzu. Ściana w kolorze, powiedziałabym właściwie takim antracytowym. To też dość nieoczywiste zestawienie z oliwkowym, a jednak świetnie się komponuje. Przejdźmy teraz do miejsca, które bywa wykorzystywane do pracy. Piękne, stylizowane biurko wykonane z drewna mangowego, przy którym postawiona jest taka szafka w pełni nowoczesna, w kolorze ciemnego, takim ciemnym niebieskim morskim. Akurat ten plakat postanowiliśmy powiesić w tym miejscu, bo wydaje się, że się świetnie komponuje po prostu w tej przestrzeni. Lampka Cuiver w kolorze zbliżonym do fotela, czyli bardzo modnym w tym sezonie żółtym musztardowym, nazwijmy to. Szezlong, który pozwala na chwilę oddechu, ma regulowane zagłowie, można się na nim rozłożyć po prostu trzymając rękę za głową w chwilach wolnych od pracy i spoglądać przez ogromne okno z takim typowo mazowieckim, ale jednak pięknym, horyzontalnie ułożonym tutaj taką fajną, odległą perspektywą i fantastycznym niebem, szczególnie w okresie letnim. Mamy również te elementy takie bardziej loftowe, czyli regały z drewnianymi, dębowymi półkami i konstrukcją metalową czarną. To świetne, że klienci zdecydowali się na to, by postawić na nich dekoracje. Nie obawiali się tego i nie zadawali tego pytania, jak to sprzątać. Zwyczajowo jednak Państwo unikacie stawiania po prostu rzeczy wyłącznie dekoracyjnych. One się tutaj kapitalnie sprawdzają. O tym takim eklektycznym charakterze domu świadczą również dodatki. Zestawienie żółtego słonia z fioletowym nosorożcem mogłoby się wydawać infantylne. Tutaj natomiast fantastycznie oddaje ducha tego wnętrza. Dużo szkliwionej ceramiki, wazony, donice stylizowane nieco na stare, wobec tego też takie trochę przecierane ze żłobieniami.
I wreszcie tutaj ściana z kinkietem, który przywołuje nieco wspomnienia takiego oldschoolowego kina. Za złotą siatką jest ulokowana żarówka edisonowska. Ten element szczególnie pięknie wygląda wieczorem, po zmierzchu, jednak też nadaje charakteru temu miejscu. No i nieodzowny w takim miejscu barek, przesuwny, łatwo go dociągnąć do kanapy. Tutaj właściciele serwują swoim przyjaciołom i znajomym wieczorową porą drinki. Jeszcze detale, na które warto zwrócić uwagę, to na przykład ebonitowe włączniki czarne, podobne są gniazdka w tym pomieszczeniu. No, zdecydowanie wpisują się w ten taki lekko oldschoolowy charakter, czy też można by powiedzieć vintage'owy, choć gniazdka nie są z odzysku, tylko rzeczywiście są wyprodukowane obecnie. Nie wiemy, jak Wam się podoba to wnętrze, my jesteśmy z niego bardzo dumne, bo pozwoliło nam się sprawdzić w konwencji, której miałyśmy w tej chwili do tej pory właściwie mało możliwości, by się wykazać. W wnętrzu pełnym kolorów. Jeśli Wam się podoba, to zapraszamy na następne odcinki mówiące o naszych aranżacjach. Do zobaczenia.